Siemanko, z tej strony Hubison88, a to jest mój drugi filmik z gry World of Tanks. Dzisiaj ze mną jest
Kalin.
8 8 8 8, zapomniałem swojego niku. Zaproś mnie do Plutonu.
Kurde, <laughs> sam wlazłem. Czekaj.
<laughs>
Nie.
Nie wiem, co zrobił. W ogóle zmienili nasze tło takie piękne. Teraz mamy inne czołgi. No, takie zarąbiste.
To poczekaj, to wyjdę.
Tu są chyba japońskie albo koreańskie. Ja cię zaprosić do Plutonu?
No lepiej ty. No dobra, kid, pojadę innym czołgiem.
Co się stało?
<laughs> No przecież jak nacisnąłem bitwa. <laughs>
No, zaprosiłem cię. Jestem gotowy.
Ja też.
Dobra. Gramy.
O.
Wow. Błagam, błagam. Nie znam tej mapki. Gram nią pierwszy raz. Ludzie, pomóżcie. Nie znam tej mapki. Wiktor, znasz tą mapę?
Nie. Ale podoba mi się już.
Ładna jest.
Ej, dawaj, szukamy Arabów.
<laughs> Nie, to nie jest arabska mapka. To jest lotnisko na pustkowiu jakimś.
Nie.
Tak. Patrz, dopiero ci Arabowie, sorry, przylecieli. Przyjeżdżają tutaj, przylatują, sorry, tutaj do swojej Arabii
Gdzie ty w ogóle? Tam.
i oni tam przylatują i odlatują do innych krajów, żeby szerzyć swoją arabską religię. Ej, my już gramy?
No.
Mi się zamulił.
Ciekawe, czy domy można rozwalać. Można.
Ten to tylko o tych domach.
<laughs>
Jezu, no. O Jezu. Już pojechał do miasta. A mi trochę...
Moje zajęcie. O, kościół.
Dobra, ja jadę za grupką ludzi i za tobą. Albo nie, zostanę w mieście.
<laughs> Serio?
Ty psujesz.
Ciekawe, czy się kościół da rozwalić. Nie.
Zostaw ten kościół.
A czemu?
Jak się... O Jezu, zniszczyłem dom. Przez przypadek. No Jezu, ludzie, jakie te domy są słabo wykonane. Ja pierdzielę.
No co ty chcesz? Murzyny to pewnie robiły.
No, a mi muli teraz za to wopt.
Wopt.
Wopt. Wopt. World of Tanks mi muli.
<laughs> Ha!
Obok było.
Skąd mnie widzi? Aha, fajnie.
No, umarłeś! A nie.
Nie, utknąłem.
Ej, ja dostałem, ale nic nie mówię.
<laughs> Utknąłem i mnie zabił. Brawo, frajerze.
A mnie prawie zabiją zaraz pewnie.
Dobra. Ty tu jesteś, spoko.
Utknę. Faktycznie tego kościoła się nie da rozwalić.
Nie? No wkurza.
Czekaj.
Wiesz co, może następnym razem pojedziemy z grupką ludzi. Tam ci się strzelają, no, we trzech. Taki trójkącik.
Ej, ja słyszę samolot?
Nie. A jest, jest, leci.
Gdzie?
Gdzie ty jesteś? Czekaj. No spójrz po prostu w górę i się rozglądaj. W lewo, w prawo. Gdzie ty jesteś?
Ej, no tam lata.
Jest, mam cię.
No cholera jasna, samoloty.
Jest,
To jest chyba jakaś nowa mapa.
No. Hitler. <laughs> Hubert, strzelaj.
Poczekaj. O Jezu, wiesz, jak mi dużo hapsów zabrał? Ej, ty umarłeś.
No brawo. Utknąłeś, brawo.
Jest... Nie, nie utknąłem, nie jestem ty.
No a ja tu utknąłem, serio.
Jakie drifty.
Brawo.
Pierdzielił mnie to. Ciśniemy na atak.
Ale ładne tu mają wody. Uwaga.
Nie, ślepy jest.
Jest, tam kamper se stoi. Dobra. No jedź, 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 jedź. No jedź, bo kamper się zagapił.
Może ty masz zamulony komputer i się nie zagapił.
Znaczy nie zagapił, po prostu strzelał w kogoś innego.
O, to dobrze. Ja się schowam tu gdzieś w takim czymś.
<laughs> Zwanym Koloseum. O, to ten kamper przed tobą, no teraz, nie. Ten, co ma po prostu 100%, nie.
Coś tam.
No, Marley. Marley?
Chyba da. Marley, Marley.
Ach, Marley.
Haha. Marley.
Marleju. Mrlej.
Dobra, tu są nasi. No jak to tam się nie da wjechać? Ty się nie dasz wjechać. Jak ja mam beznadziejnego Nie no, PZ jest dobry. Ale i tak go nie lubię. A dzisiaj go nie lubię.
Bo nie możesz wjechać na schody, brawo.
Czekaj. A tu jest teraz taka misja snajperska.
Aha, ja na ciebie patrzę, spoko.
Kurde. Kurde. Zamulił mi WOT. Zamulił mi WOT. Zamulił mi WOT. Dobra, odmolił się.
No jedzie.
Ej, no zamulił mi się.
Uwaga, kamper.
Dobra.
Strzelają. Mówiłem.
Sorry, ale zamulił mi na serio teraz. Nie wiem, widzowie to potwierdzą. Zamulił mi WOT. I to przez to...
<laughs> Sam to sprawdzę. Dobra, wracamy.
Umarli. Nie, już.
No, przegramy 3, no to iluś tam.
Przegramy jak nic.
Chyba tam do 8.
Na spokojnie.
A tamto jeszcze mam w bitwie.
A ja pojadę kruzjerem, kruzjerem.
Super. No właśnie. Teraz się ciekawie, jakiego czołga sobie wezmę. Mam dwa w bitwie. Ja chyba cruiser. Co ja mam tu lepszone?
A ja wiesz co? Ja teraz zbieram na jakiegoś konwenter, ale jakoś kruzjerem po prostu jest, żeby jest dobry.
Dobra. Dawaj.
Co? Ja bitwuję?
O, porażka. Dobra, nie gotowy.
O, ja też. O, dobra, bo ja se chcę pojechać PZ-em.
A ja chcę tym, dobra.
Ej, jaka porażka? Ja pierdzielę, ja mam jakiś nie... U mnie w ogóle jesteś gotowy.
No gotowy. Dawaj.
Aha, dobra. Nic nie słyszał. Gramy dalej. Problemy? Dobra, jesteśmy po krótkim ścięciu, ponieważ taki tam net.
Tak, film.
Sadfilm, tak. Pozdrawiamy wszystkich ludzi z Sadfilmu, którzy nie umią sadfilmować, znaczy internetować naszych komputerów, nie pozwalają mi nagrywać normalnie. Czemu ty masz ten czołg bardziej zielony niż ja?
<laughs> Nie wiem. Tylko gdzie ty jesteś? Tu.
Ej, to nie ty, nie ty, nie ty, sorry. <laughs> Tak, to ty jesteś teraz.
Dawaj, za grupą ludzi.
Czemu jedziesz szybciej? Mam te same czołgi.
<laughs> Bo mam tę gąsienicę.
Serio?
Mhm.
A ja silnik pewnie. Nie no, żartuję, nic nie ulepszyłem.
To jest mój taki czwarty zapasowy czołg.
Serio? No ja głównie, że...
Nie wiem.
Haha, tak se strzeliłem w ziemię, żeby fajnie wyglądało. Haha, wycofuj się!
Nie.
Bo ci za w dupę strzelę i dostanę bana. Masz się wycofać.
Ten jak strzela.
Ja miałem w ogóle z rodzicami grać tam Makao.
Cicho. Który to? Tam se kamper stoi. Na torach. Dwóch nawet.
I to wróg, to wróg.
Dobro.
On mi tak przyjechał. Kurde, cholera jest. O ja, zjaram się.
Też tak chcę.
Ej, ja przeżyłem.
O, teraz 5%.
Ja przeżyłem. Ja przeżyłem, ja przeżyłem. Jezu. O kurde, jaki fuks. To takie fuksy tylko na nagraniu, na serio. Ile ich tam jeździ? Jezu.
A tu nagle tak przez przypadek cię twój trafia.
Co nie? Bym się wkurzył.
Mówię.
Dobra.
Mówię,
Jakiś ziomek mnie walnął, trafił. <laughs> Sam zginął.
już go zabijesz.
<laughs> Se pograł. Jakie? Dobra, pewnie mi już PZ wrócił. I się będę cieszył i grał nim. Wrócił, wrócił.
Dobra. O, mój też. Też porażka. Jeju, co to jest?
Kurde, nie, zwycięstwa u mnie porażka. Bitwujemy.
Nie.
Jeszcze z 3 rozgrywki, jak będzie długa, to możemy już skończyć nagrywanie.
Nie, to... Nie, znowu kościoły.
O, kościół, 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 kościół.
Widziałeś? Znowu jest taka.
<laughs> Ej, patrz, teke, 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 PZ2, PZ2 i dopiero inne czołgi.
U nich.
No.
Ale od dołu.
Tak. Nie, od ten.
Od przodu.
Co, gdzie jest Tomaczek? Chcę go zobaczyć na chwilę.
Tomaczek?
Tomaczek. Tam ma, ale brzydki ten czołg jest. Biz.
Takie pytanie, gdzie ty?
W dupie. Po prawej stronie od ciebie. Czekaj. Ale to małe jest. I brzydkie. A jest niewiele większe ode mnie. Mniejsze ode mnie. Dobra. Ja cisnę sam, bez żadnych pomocników. Kurde! Czemu hamowałeś?
Nie wiem.
Chciałem cię pierdzielnąć. I tak nie wiesz, jak ja jeżdżę. <laughs> Chciałem powiedzieć, że jeżdżę zakręconymi trasami, a ty sam wpadłeś. Który gej mnie popycha? <laughs> Ty umiesz jeździć? Nie no, czołgista. Normalnie. Tak się kiedyś w wojsku jeździło, co nie, Wiktor?
Tak.
Jak ty. Oni powinni brać z ciebie przykład.
O. Pa. Hubert, uwaga. Ja cię ratuję, a ty sobie jedziesz.
Nie Ta. Ta, ratujesz mnie.
O. Znowu trafiłem.
Kurde.
No idź. <laughs>
No ej, nie, nie, bo tam jest ktoś, tam jest ktoś! Ty mi tu zablokowałeś wszystko.
Umarłeś. Ej, czemu on jest za nami?
No mówiłem ci.
Tak, mówiłeś. Dwóch było za nami.
No mówiłem ci.
Co oni tu robili? Dupę murzyna. I to śmierdzącego. Patrz, pierwszy odcinek był taki ładny, tyle zabijaliśmy i tak mało ginęliśmy.
<laughs> 1 do 8.
Tak z...
To wina teamu.
Tak.
1-9, no brawo. Idę przegrać.
Ja pierdzielę dwa.
Dobra. To na dzisiaj chyba kończymy.
Gdzie kończymy? Gramy jeszcze.
No ja muszę kończyć.
Serio?
No.
No zagraj jeszcze jedną.
No nie mogę.
Jedną, ostatnią.
Mówię, że nie mogę.
No dobra. Skończymy ze zmianą. A ja będę grał czy nie? <laughs> Nie.
Dobra.
Dobra, to na razie był z wami hubison88 i łapki w górę, subskrybujcie.
Kali. 8.
Nie 88, tylko 8.pl po prostu, żeby była zajęta. Pewnie fani. <laughs> Nie, 88 dla... A, nieważne. No, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. To na razie, siemanko, cześć.